Cześć, nazywam się Czarny Lew i dzisiaj chciałem Wam zrobić y, unboxing karty y, microSD firmy SanDisk trzydzieści dwa gigabajty y, z prędkością sto megabitów. Jest to SanDisk Extreme, karta microSDHC U H S razem z adapterem. Zapytalibyście, ale co tu jest takiego ważnego albo co tu jest takiego trudnego, żeby nagrywać unboxing takiej karty? Otóż chciałem Wam pokazać pewną drobną rzecz, którą od pewnego czasu stosuje firma SanDisk. Jak większość z nas rozpakowuje tego typu karty? No, najprościej przełamując, wyciągając i odrywając folijkę. Dzisiaj <laughs> akurat coś nie mogę jej zahaczyć. O, już mam. Tak. Odrywamy. Jakaś jest złośliwa <laughs> dzisiaj dla mnie i nie chce się dobrze oderwać, ale sobie poradzimy. I najprostsza rzecz, mamy, mamy adapter i mamy naszą kartę. Ale, ale co jest ważne, każdy już by to zrobił, że to już i wkładamy kartę do telefonu, do Raspberry Pi, do aparatu czy do czegokolwiek innego. Ale firma SanDisk ukryła w tym pudełku dla nas pewną niespodziankę, która, myślę, może się przydać każdemu z nas. Ponieważ jeżeli oderwiecie do końca tą naszą przykrywkę, w środku oto ukazuje się taka naklejka. A co ta naklejka nam daje? Ta naklejka jest to gwarancja bezpieczeństwa odzyskania danych. Jest to Rescue Pro Deluxe. Po to nagrywam Wam ten filmik, ponieważ wiem, że dziewięćdziesiąt dziewięć procent ludzi, łącznie ze mną, robiło tak jak poprzednio. Odrywało tylko kartę i resztę opakowania wyrzucało, nie zaglądało, co tam jest w środku. A tam w środku, proszę bardzo, może czekać na nas taka niezła niespodzianka. Dzięki za oglądanie tego filmu. Proszę Cię, subskrybuj z dzwoneczkiem i oczywiście kliknij łapkę w górę. Dzięki za oglądanie.